Dzień dobry, guru. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Przejdźmy do wykresów Bitcoina. Wciąż trzyma 64, co pompuje. Spójrzmy na to w ujęciu godzinowym. To wykres dzienny, odbicie w kształcie V. Wygląda na V, co jest bardzo byczym odbiciem. Mamy też formację W, trzyma 64K przy dużym wolumenie. Trzyma 64K z dużym wolumenem, robi wyższe szczyty. Możecie dołączyć do czatu. Wszyscy tam dyskutują. Kapitalizacja rynkowa to 2-3 biliona dolarów. Dodaliśmy 330 miliardów do kapitalizacji kryptowalut. Łącznie 148 tysięcy widzów. Cena bitcoina na żywo. Możecie ustawić to na wykresach w TV. To ostatnia godzina bitcoina. Widać duży napływający wolumen, wzrosty, bez spadków. Spójrzcie na tych dużych kupujących bitcoina. Niesamowite. K bonusu przy handlu na Bybit z tym linkiem. Indeks strachu i chciwości neutralny 50. Dominacja bitcoina 53%. Bitcoin stanowi 53% rynku kryptowalut. Opłata fundingowa jest ujemna. Bitcoin jest na 63 tysiące dolarów, a opłata fundingowa ujemna. Gdy byliśmy na 63 tysiące dolarów wcześniej, opłata wynosiła 1%. Było drogo, wysoki koszt utrzymania pozycji. Spójrz też na 15-minutowy wykres Bitcoina. Ogromny wolumen i flaga byka. Wzrósł prawie do 65 tysięcy, potem się cofnął. Ale spójrz na napływający wolumen Bitcoina. To jest niesamowite. Gratulacje dla tych, którzy weszli ze mną. Przejdziemy do wykresów Bitcoina. Spojrzę na Ethereum. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Przejdźmy teraz do wykresów Bitcoina. Jesteśmy na wykresach Bitcoina. Świat wzrósł o 8%. Ethereum 2,7, Uniswap 1,5, MCRT lekko w górę. Bitcoin 63 500. Klin zniżkujący, o którym mówiłem, się realizuje. Miesięcznie. Flaga byka, kubek z uchem, duży wolumen. Nastąpił halving. Tygodniowo, kanał zniżkujący, ale wciąż flaga byka. Spójrz na tę ogromną flagę byka i formację kubka z uchem. Dlatego sądzę, że Bitcoin może mocno wzrosnąć. To jest najwyższy cel hossy. 269 tysięcy po 560 dniach od halvingu, który był 15 kwietnia 2024. Na Bitcoinie tworzy się zniżkujący klin. Transakcje sprzed 2 dni i wczorajsze się aktywowały. Dzisiejsza też się aktywowała. Tak, aktywowała się. O której? Rano, po nagraniu porannego filmu. Nadal byczo, wyższy szczyt to dobry znak, a wolumen mocny. Spójrz też na to. Wygląda jak odwrócona formacja głowy i ramion. Cel klina zniżkującego był 64 tysiące. Przepraszam, celem klina jest jego podstawa. To ta odległość tutaj.
Przy rosnącym wolumenie nie odpuszczam. Celuję w 73 tysięcy, ale to nie wszystko. Po przebiciu oporu aktywuje się ogromna flaga byka. Flaga byka przejmuje bitcoina. Cel wydaje się szalony, ale pamiętaj o halvingu. Żółta linia to halving. Po każdym bitcoin rósł o 280%. Ta flaga byka dotyczy też bitcoina. Inwestuję zgodnie z moimi słowami, wszedłem przy 52. Już wszedłem w te transakcje. Zwiększyłem pozycję przy 52, jeśli śledzisz moje transakcje. Więc ten cel tutaj. Dla bitcoina 105 tysięcy, ale jest wiele wzorów, jak kubek i uchwyt. Dla tysięcy moich studentów flaga byka. Zwiększając wolumen, dopasowujemy halvingi do poprzednich wydarzeń. Jeśli oglądałeś mój film o halvingu, za każdym razem, gdy halving miał miejsce, masz od 500 do 560 dni do szczytu. Pierwszy halving w 2016 przyniósł 800%, drugi w 2020, właściwie trzeci, ale te widać na wykresie, przyniósł 560 dni do szczytu i 745% zysku. Ten halving właśnie miał miejsce, więc postępuję dokładnie tak, jak mówiłem. Mój handel bitcoinem to 6, moje konto teraz 691. Zacząłem od 150 tysięcy i sporo z tego wziąłem na przykład na wydatki z karty debetowej. Możesz po prostu skonfigurować swoją kartę debetową. To niesamowite. Możesz handlować, zarabiać, ustawić kartę i wydawać bezpośrednio z niej. Możesz też wypłacać gotówkę z kryptowalut. To najlepsze, czego mogę używać. Mogę wziąć ten zysk 45 tysięcy dolarów z handlu bitcoinem. Spójrz, tu sprzedałem bitcoina, a tu kupiłem bitcoina. To teraz 45 tysięcy zysku za 7,5 bitcoina. Ethereum chyba idzie w górę. Oto mój podział portfela, wygląda na to, że Ethereum rośnie. Zobaczmy bitcoin, gdzie bym wszedł, jeśli jeszcze nie jestem w transakcji. Szczerze, przy takiej formacji poczekałbym znowu do 62, może spaść do 62 i odbić, ale ciągle rośnie. Zostawiłbym te dwie transakcje, 62 i te 61. Ta jest na mocniejszym wsparciu, a ta na lekkim cofnięciu. Więc ta ma duże szanse na stop loss, ale jeśli się aktywuje i utrzyma jak wczoraj, da duży zysk. Wezmę te same dwie transakcje na Bitcoinie. Sprawdźmy, o czym mówią na czacie 456 z 456 online.
Ładne dno doji. Świat plus 8%. Wszyscy śledzą. Dołączcie. Dziękuję bardzo za całą moderację. Jest świetnym traderem i moderatorem. Pomaga wszystkim. Też pomaga innym. Zrobił 1600% zysku. Niesamowite i łatwe. Gratulacje 88%. Formacja głowy i ramion. Ktoś śledził 90%. Duży zysk dziś 48%. Gratulacje wszystkim. To moje aktualizacje rynkowe. Trzymałbym się tego założenia. Innym razem linki do giełdy i kursów są poniżej. Mam ustawiony portfel, który pokazałem. Możesz go odwrócić. Teraz sprawdzę, jak silny jest Bitcoin. Jeśli utrzyma się, powinien być słaby w weekend. Fakt, że był silny w weekend, wskazuje, że gdy rynek się otworzy, czuję, że Bitcoin może mieć potężną pompę, co jest świetne. Gratulacje dla Was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.